Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas lights. Carols and bells, none of them help. I still feel blue.
Dzień dobry moi kochani, lecimy z kolejnym makijażem na święta. Ostatnia propozycja, którą wrzuciłam Wam kilka dni temu, była bardziej oficjalna, nieco mocniejsza. Część z Was poprosiło także o taką delikatniejszą wersję, którą możecie wykorzystać oczywiście zarówno na Wigilię, na święta, jak i po prostu na co dzień w grudniu. Także stwierdziłam, że zrobimy to w odsłonie bardziej łazienkowej, niestudyjnej, bo to będzie taki po prostu makijaż użytkowy totalnie dla każdego. Nie trzeba mieć, wiecie, jakichś super umiejętności, żeby go wykonać. Na twarzy mam już krem nawilżający, a teraz przechodzę do podkładu. Użyję sobie podkładu L'Oreal Infallible i nakładam sobie taką cienką warstwę, dosłownie jedna pompka. Jeżeli będę widziała, że jest potrzeba, to dołożę sobie jeszcze połóweczkę. I rozprowadzam na całej twarzy w formie tych plamek, tak jak ostatnio często Wam pokazuję. Dzięki temu możemy po prostu ten podkład rozłożyć równomiernie i nie musimy nakładać mega grubej warstwy, a czym cieniej go nałożymy, tym on będzie wyglądał naturalniej i nie będzie efektu takiej, wiecie, maski czy problemów z na przykład warzeniem się tego podkładu. Teraz gąbeczka z Eveline w ruch i blendujemy. Używam koloru 140, daję od razu znać, bo często o to potem pytacie. Jeśli chodzi o korektor, to użyłam tego od Paese Run for Cover i jak widzicie nałożyłam go tylko i wyłącznie pod oczy w dwóch miejscach, w wewnętrznym kąciku oraz by delikatnie zliftingować oko w zewnętrznym kąciku, kierując się do góry i do zewnątrz. Blendujemy i robię to w ten sposób, że tą kropeczkę z wewnętrznego kącika blenduję sobie tak jakby tutaj wzdłuż nosa, delikatnie przechodząc do środkowej części pod powieką. I teraz tą zewnętrzną część blenduję właśnie do zewnątrz, do skroni, żeby tak właśnie podciągnąć, zliftingować i otworzyć oko. Cienka warstwa pudru z Paese. Dosłownie skupiam go tylko w tych takich najbardziej problematycznych dla mnie miejscach, czyli czoło, nos, pod oczami i broda. Tutaj najczęściej się wyświecam. Aha, i powiem Wam, że nie mogę w to uwierzyć, że mamy 16 vlogmas, że mamy 16 grudnia i tak naprawdę zostało 8 dni do Wigilii. Czy ktoś też sobie z tego zdaje sprawę?
Bo ja nie wiem, jak szybko ten grudzień nam zleciał, ten codzienny vlogmas. Bronzera użyjemy sobie tego nowego, który dała mi Wika ze swojego kalendarza adwentowego. To jest Bourjois Always Fabulous. Dała mi ten troszkę ciemniejszy kolor, czyli 002. I bądźcie ostrożne, bo ten produkt jest naprawdę mocno napigmentowany i nie jest wcale jasny, jest faktycznie dość ciemny, więc uważajcie, bo moje pierwsze zetknięcie z nim skończyło się tak, że miałam po prostu ciemną plamę na policzkach, więc polecam robić tak, żeby pędzelkiem wymieszać te wszystkie kolorki, bo jak widzicie, ten bronzer składa się z kilku kolorków. I przed dotknięciem do twarzy odbijamy sobie nadmiar produktu na dłoni i dosłownie taką mniejszą ilością nakładamy dopiero na twarz, blendując, bo naprawdę pigment jest tutaj konkretny. Nałożyłam bronzer w okolice kości jarzmowych, w okolice skroni, końcóweczka nosa i troszkę tutaj na żuchwę, żeby tak całą buzię delikatnie opalić. Przechodzimy teraz do różu. Zarówno ten bronzer, jak i róż, którego za moment użyję, mają drobinki rozświetlające w formule. Ja ostatnio mam fazę na rozświetlające produkty do konturowania, na rozświetlające podkłady na co dzień, więc zdecydowanie mi to nie przeszkadza, wręcz przeciwnie, bardzo mnie to cieszy, że coraz więcej produktów do konturowania jest rozświetlających. Z różem ostatnio też bardzo się lubię, nakładam dużo różu, tak jak Wam mówiłam w poprzednim makijażu, mega spodobał mi się ten trend z Cold Makeup Look, więc tego różu nakładam sporo w tych miejscach, gdzie pojawiają mi się naturalne rumieńce od chłodu. I jeżeli macie również ładne, zgrabne noski, to nałóżcie sobie róż również tutaj na środek nosa. Ja akurat średnio czuję się, kiedy mam ten róż na nosie, bo mam wrażenie, że podkreśla mi troszkę gdzieś tam niedoskonałości, więc ja omijam nos, nakładam tylko tutaj pod oczami w kierunku do bronzera, a po prostu nie zahaczam o kość na nosie. Ma być naturalniej, ma być delikatniej niż poprzednio, więc lecimy sobie z brwiami na mydełko, mydełko Brow Story i dość niewielką ilość, bo chcę je delikatnie wyczesać, nakładam właśnie na brwi. Jeżeli macie bardzo jasne brwi, to możecie wcześniej delikatnie podkreślić sobie je kredką lub pomadą i dopiero później zdyscyplinować je przy pomocy mydełka. Paletka Affect Secret Beauty, moja już konkretnie zjechana, bo mega często jej używam, zabieram ją na wszystkie wyjazdy, więc no wygląda tak, jak wygląda, bo jest po prostu używana. Bierzemy sobie bronzer z palety, ten brązowy mleczny kolor i nakładamy go w załamanie powieki. Konturujemy również dolną powiekę tym samym kolorem.
Ciemniejszym brązem z palety podkreślam też górną linię rzęs. Zrobię tak jakby kreskę cieniem, ale nie wychodzę za bardzo jaskółką do zewnątrz. Tak to wygląda, jeśli chodzi o oko. To jest bardzo uniwersalna propozycja makijażu i będzie dobra praktycznie dla każdego, i jeśli chodzi o kolorystykę, i jeśli chodzi o nadanie kształtu oku. Kreska brązowa przy rzęsach ma za zadanie po prostu delikatnie stworzyć efekt takiego przydymionego spojrzenia zagęszczonych rzęs. Zanim przejdę do tuszowania rzęs, podkręcę sobie je zalotką. Tusz Variete, lubię wszystkie wersje, macie go w wersji wodoodpornej, w takiej niebieskiej butleczce, jest też wersja różowa. Wszystkie są dostępne u nas w drogerii Flowy, także mała autopromocja <laughs> mojego sklepu, ale no te tusze są super, a są w naprawdę fajnych cenach, jak na to, jaki efekt dają. Także tuszuję rzęsy i przechodzimy do makijażu ust. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o makijaż ust, to ja obecnie mam ultra suche usta i mam nadzieję, że do Wigilii, do świąt ja sobie je tak zregeneruję, że będą super idealne, bez suchych skóreczek i będę mogła pomalować ładną czerwień. Na ten moment zrobię to tylko na potrzeby filmu, do tutorialu i po chwili zmyję, bo no mam kosmos i muszę ciągle nakładać na nie balsam, bo czuję mega dyskomfort na nich. Ale bardzo lubię tą czerwień z tych pomadek z L'Oreala, one w ogóle pięknie wyglądają, a oprócz tego naprawdę ta czerwień jest przepiękna, więc nakładamy. Tak to się prezentuje. Rozplątałam też włosy, ale były ciągle teraz w koczku, w gumce, więc that's life, takie życie już się odgięły. Ale tak wygląda moja propozycja. Jestem ciekawa, czy właśnie o coś takiego Wam chodziło, taką prostszą, delikatniejszą, może bardziej klasyczną opcję. Mam nadzieję, że tak. Koniecznie dawajcie znać w komentarzach, a ja zapraszam Was do dalszej części vloga i myślę, że pójdziemy sobie teraz otworzyć kalendarze. Mam ochotkę na coś słodkiego, więc myślę, że zaczniemy sobie od kalendarza z Kindera ze słodkościami. Numerek 16, tak, 16. I w numerze 16 mamy mini Kinder Bueno, ale słuchajcie, nie wiem, jak ja się zagapiłam, ale wygląda na to, że nie otworzyłam też 15 wczoraj. Faktycznie, chyba we wczorajszym vlogmasie nie otworzyłam Kindera. I w 15 mamy jajeczko, czyli Chocobonsa. Zacznę od Chocobonsa, bardziej lubię. I teraz Kinder Bueno.
Teraz można przechodzić do następnych kalendarzy już kosmetycznych. Jak jestem pojedzona, zadowolona. Kalendarz z Nyxa, piąteczka. O, i mamy tutaj pojedynczy cień. Tak jak Wam mówiłam, ja się średnio cieszę z tych pojedynczych cieni. Mam tyle palet, że te pojedyncze zawsze mi się gubią, więc no cóż. Kalendarz z The Body Shopu. Już jest coraz lżejszy z każdym dniem. Jest szesnastka tutaj u samej góry, malutka. Taki bąbel mały. Jakiś krem chyba? Coś takiego. Oj, ale dzisiaj brzydko odpakowałam. Potargałam wszystko. Okej, maska oczyszczająca. Bardzo fajny produkt. Jeżeli szukacie jakichś takich masek właśnie typowo oczyszczających skórę, to ta Himalayan Purifying Glow Mask jest super, ale nie polecam dla cer wrażliwych, bo myślę, że może podrażniać. Kalendarz z Ritualsa, szesnasteczka. Aj, poleciała jeszcze jakiś inny numerek, no ale dobra, bierzemy szesnastkę. I w szesnastce kryje się coś takiego jak wczoraj, coś podobnego. Wczoraj miałam szampon, to dzisiaj odżywka do kompletu. Super. A teraz lecę się przebrać, wskakuję w dresik. Nie oszukujmy się, dół od dresu miałam ciągle na sobie, ubrałam sobie tylko na górę białą koszulę i na to sweterek do makijażu naszego świątecznego, ale muszę troszkę ogarnąć mieszkanie, ściągnąć pranie, rozwiesić nowe pranie, rozpakować zmywarkę i zapakować zmywarkę z nowymi naczyniami. Wiecie, takie obowiązki codzienne, wieczorne, które trzeba zrobić, by na drugi dzień mieć świeże rzeczy. Świeże pranie, świeże naczynia i tak dalej, więc przebieram się w dres i lecę to wszystko ogarniać. Pora na pranie pędzelków. Jeśli chodzi o pranie przy pomocy właśnie wody i jakiegoś mydełka w kostce, najlepiej mydełka stricte do czyszczenia pędzli. Tutaj akurat mam takie, bo poprzednie mi się skończyło, ale piorę je raz w tygodniu, a po każdym lub po co drugim makijażu dezynfekuję je po prostu specjalnym sprayem do dezynfekowania pędzli, na przykład tym, który widzicie teraz na ekranie. Także wyczyszczę je i pamiętajcie, że czyszczenie pędzli jest naprawdę ważne, bo jeżeli macie problemy z cerą i nie wiecie dlaczego, to używanie czystych pędzli, używanie higienicznego ręczniczka do makijażu jest taką podstawą dobrych nawyków, by mieć ładną cerę. Także słuchajcie, biorę się za czyszczenie pędzli, robię demakijaż, lecę pod prysznic i biegnę spać, bo mamy już 22:30, także nim to wszystko zrobię, to pewnie będzie północ.
Z rana lecę na trening na 7, więc chociaż te 6 godzin chciałabym przespać, także żegnam się z Wami już na dzisiaj i do zobaczenia już jutro w następnym vlogmasie. Buźka, pa pa!